Ewa Styber, bez tytułu. Obiecałeś mi walca koło złotej bramy. Za świadków miał być księżyc i pies z kulawą nogą. Bez oczu wścibskich i zaciekawionych mieliśmy tańczyć. Mieliśmy tańczyć, zachwycając się sobą. Więc biegnę szybko w stronę złotej bramy, zawstydzona, zmieszana. Czy jesteś tam? Czy czekasz? Czy spoglądasz z ukrycia? Widzę cię z daleka. Patrzysz na mnie stęskniony, uśmiechem mnie wabisz. Biegnę więc, byś jak najszybciej wziął mnie w swe ramiona. Obiecałeś mi walca koło złotej bramy. Za świadków miał być księżyc i pies z kulawą nogą. Czy to będzie walc, mój miły, czy tango argentino?